Czy wiesz, ile tak naprawdę kosztuje Cię czekanie i stres związany ze staraniami o dziecko? Rzadko mówimy o prawdziwych kosztach niepowodzeń w staraniach o ciążę, a są one ogromne. To nie tylko wydatki na kolejne konsultacje, badania, suplementy czy testy. To też koszt emocjonalny, chroniczne napięcie, które stopniowo wyczerpuje Twoje siły i zasoby. Widzę to u par, które przychodzą do mnie po miesiącach, a nawet latach prób. Są wyczerpani, bezsilni, ich relacja cierpi, radość z życia maleje. A co najgorsze, ich zdrowie i płodność jeszcze bardziej się pogarszają przez stres i napięcie, tworząc błędne koło. Jeden z moich klientów powiedział kiedyś: czuję, jakbyśmy tracili najlepsze lata naszego życia na czekanie i martwienie się, zamiast cieszenie się z bycia razem. Dlatego tak ważne jest działanie tu i teraz. Nie chodzi tylko o zwiększenie szans na ciążę, ale o odzyskanie kontroli nad swoim życiem, energią, relacją. Każdy miesiąc spędzony w stresie i niepewności to czas, którego już nie odzyskasz, ale każdy krok w kierunku świadomego dbania o siebie to inwestycja nie tylko w zdrowie Twojego dziecka, ale też Twoje zdrowie, odzyskanie radości z życia i wewnętrznego spokoju. Nie chodzi o to, by zajść w ciążę jak najszybciej, ale o to, by przygotować się do rodzicielstwa w sposób, który już teraz da Ci więcej energii i zaufania do siebie.